Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w GeoGuessera. No i zobaczymy, jak nam polosuje lub co nam wylosuje dzisiaj. Dobra, nam jakiś dziwny był lag, nam tak późno, ale to gdzieś będzie, gdzieś obstawiam już na sam starcie, że to może być gdzieś Rosja. Naprawdę, widzowie, strzelam, ale no mogę się mylić, nie? Ale tak coś strzelam, że to będzie Rosja. Jak przegramy, to przegramy, ale ja wam powiem, że strzelam w naprawdę Rosję. No bo wątpię, że to nie będzie to nie. To była Ukraina jednak. Ale dobra, i tak, przeciwnik nie zagesował, zabieramy przeciwnikowi 265 punktów, więc no cóż. Naprawdę nie wiem, co by to mogło być, no bo tutaj coś piszę, tylko nie wiadomo co, czekajcie. Borland. Kurczę, nie jestem sobie naprawdę pewny, gdzie... Wiem, że gdzieś to będzie, tylko nie wiem, gdzie dokładnie, tak szczerze wam powiem, widzowie. No to co, ja może tak bym strzelił w gdzieś tutaj, gdzieś w Francję może, coś takiego, ale no nie, bo francuskie mają inne. Dobra, strzelam gdzieś tu we Finlandii, no ale to nie będzie Finlandia, gdzieś tutaj. O, Białoruś, no nie no. Dobra, widzowie, strzelam na Finlandię, no. Wiecie, jak przeciwnik nie zagesuje, no to w sumie potem się dowiemy, ale też tak czuję, że to nie będzie Finlandia. Naprawdę nie mam pojęcia, gdzie by to mogło być. O ile to nie będzie tak, że to będzie gdzieś Niemcy na przykład. A nie, to jednak była Białoruś. A nie, to była tak, no, to było na granicy z Łotwą, można powiedzieć. No ale w sumie to i tak byłem jeszcze dość blisko, jeżeli chodzi o to. Dobra, mamy jakąś taką kamienicę, tak? Dobra. Są europejskie blachy. Czy my widzowie będziemy dzisiaj w tym odcinku w Polsce? No nie gadajcie, no nie gadajcie. No przecież nie, no przecież tu nie ma prawa bytu. Tam jest jakaś tabliczka, jak mi się tak by udało się nią trochę poczytać.
O, chyba nam się tego niestety nie uda tego zrobić. No więc szkoda, naprawdę szkoda nam się, że nam się tego nie uda zrobić. Przeciwnik w końcu nas zagesował. Tylko wiecie co? Ja obstawiam na Polskę, no ale nie wiem dlaczego, ale tak, nie, to były Czechy. Przeciwnik idealnie w punkcie. Ale byłem blisko, bo w sumie mogłem postawić Czechy, nieważne. Dobra, widzowie, no to, no kurczę, no nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja szczerze nie wiem, co by to mogło być, tak szczerze. No to co bym gdzieś dał w Australię, gdzieś tutaj. No ale nie, szczerze nie jestem pewien. No bo w sumie tak zielone to mogą być gdzieś na Chiny, to mogą być, nie. To widzowie postawimy na Tajlandię. Ale co tak szczerze, to nie będzie Tajlandia, tylko wiecie co to będzie, no, szczerze to nie mogą, to nie musi być Tajlandia, to może być albo Szwecja. Nie, to znów ten taki półwysep. A to była Brazylia. Dobra. Ale też byliśmy blisko Brazylii, tylko straciłem 27 punktów, więc no dobra. Kolejny pojedynek z mnożnikiem 1,5, dobra. Mamy już tutaj chyba Afrykę, coś takiego. Dokładnie wam powiem, nie jestem pewien, gdzie tutaj by, ale bym strzelił tak tutaj w środeczek tego. Może tu gdzieś bardziej w Afryce. Dobra, strzelam gdzieś tutaj w Afrykę, no ale wątpię. Wiesz, bo możemy być tu. To była... W sumie to była Etiopia. Ja jestem bliżej od przeciwnika, więc... Ale byłem w sumie też bliżej, więc to jest najważniejsze, bo może wygramy. Dobra, znowu mamy chyba europejskie tablice, jak się nie mylę. Czy uda nam się przeczytać, co tu dokładnie piszą, czy niezbyt? O. To co, to mogą być albo to będą Czechy, albo to będą Niemcy. Coś tak, coś, albo to, albo to. Bo tak patrzę, to... Czekajcie, no bo nie jestem tak sobie do końca teraz tak sobie pewny.
No w sumie wiecie, widzowie, jakby ktoś z was tutaj coś na przykład widział, no to też dajcie mi zaznacz w komentarzu, nie? Bo w sumie to Słowacja by nie było, no bo w sumie to jest europejskie, bo mają tablice rejestracyjne europejskie, więc no gdzieś to no coś to gdzieś w Europie to gdzieś musi być, nie? Szczerze nie wiem, naprawdę wam powiem, widzowie, że no, że gdzieś to strzelam tutaj na Austrię, no gdzieś tutaj w tych okolicach. A to było znowu co? Łotwa to chyba było. Tak, to była znowu Łotwa, ale i tak byłem od przeciwnika bliżej, więc... Dobra, nie, zabierałem mu trochę punktów, ale dobra, przechodzimy do rundy z mnożnikiem razy 2,5. Dobra, może tu nam coś to podpowie już. Zablurowany mamy, jak widać. Ale wiecie co, to może być jakoś gdzieś tak Teksas. Dlaczego mamy żółty pasek po środku, no ale... No nie jestem so pewny, naprawdę. To Meksyk tak dokładnie gdzieś tutaj. Naprawdę, strzelam gdzieś w Meksyk, no ale wątpię, że to będzie Meksyk, tylko gdzieś tam, no... W sumie to nie będzie Meksyk, no bo w sumie to... W sumie to widać po autach. Nie, to był Meksyk, widzowie, dobra. I to był Meksyk i wygrywamy ten pojedynek. Dobra, widzowie, no to cóż. Widać, że jednak jestem dobry z geografii. Więc cóż. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Cześć.